Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Kochani bracia i siostry, zauważcie, że my lubimy się otaczać ludźmi radosnymi, ludźmi szczęśliwymi, ludźmi, którzy nam jakoś pomogą żyć lepiej, dobrze przeżyć dzień, jakoś nas wesprą. A Pan Jezus nam dzisiaj mówi: przyjdźcie do mnie ci, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Ci, którzy są utrudzeni i obciążeni, często się szybko irytują. Ogólnie mają większe wymagania, są bardziej pesymistyczni i bardziej to my im musimy jakoś służyć, musimy nieustannie podnosić na duchu i dlatego jakże często takich ludzi gdzieś na margines naszych kontaktów odsyłamy. I dzisiaj nas Pan Jezus pociesza i mówi: ja właśnie do tych przychodzę najpierw, bo oni potrzebują tego, który ich wesprze, tego, który im da potrzebne siły, potrzebne łaski. Ale też jest to warte dla nas do naśladowania tej pedagogiki Pana Jezusa, może szczególnie w tym czasie, gdy tak wiele osób jest na końcu swoich wytrzymałości albo po prostu nie mają do kogo się odezwać. Może są oni trudniejsi, może przez to do nich nie dzwonimy, ale właśnie skoro sobie to uświadamiamy, może Pan Jezus nam mówi dzisiaj: weź za telefon, idź odwiedź, bo Ty masz być moim przedłużeniem, moimi narzędziami. Ty masz zanieść im tą radość Adwentu, tę radość Bożego Narodzenia. Błogosławionej środy i szczęść Boże.